Cześć moi drodzy. Słuchajcie, mam małe ogłoszenie. Otóż następny film, który wrzucę na kanał, będzie skierowany do szerokiej publiczności na świecie. Dla Was nic tam nowego nie pokażę w tym filmie, bo to stare nagranie, które dobrze znacie, czyli Płaska Ziemia Game Over. I chciałbym upiec kilka pieczeni naraz na tym filmie. Mianowicie złożyłem już podanie do zarządu YouTube, żeby sprawdzili, czy kanał spełnia warunki do monetyzacji, bo chciałbym na tym następnym filmie włączyć reklamy. Ciekaw jestem, czy da się cokolwiek na tym zarobić oraz czy obecność reklam będzie miała wpływ na zasięgi i liczbę wyświetleń. Może da się ściągnąć trochę ludzi ze świata na kanał. Oczywiście zanim pojawią się reklamy, jeżeli w ogóle, bo nie wiem, czy YouTube mnie zaakceptuje, to dopiero stanie się to za wiele dni. Oni piszą, że to może potrwać nawet 2 tygodnie. No, ale oprócz tego pod filmem umieszczę pewien link do programu afiliacyjnego i tu też zobaczymy, czy na tym da się cokolwiek zarobić. Jeżeli tak, jeżeli to będzie miało sens, to za jakiś czas zrobię dla Was specjalny program w telewizji i zapoznam Was z zasadami tej afiliacji, żebyście wiedzieli, na czym to polega. No, to tyle z grubsza chciałem Wam powiedzieć. Jeśli macie do mnie jakieś pytania z tym związane, to piszcie w komentarzach albo na maila mojeniebo@live.pl. Dziękuję Wam za wyrozumiałość. No i dziękuję, że jeszcze zaglądacie na ten mój kanał. Nadal mnóstwo pracy przed nami, jeszcze bardzo daleko do celu, ale nie mam zamiaru się poddawać. Jeszcze dużo nowych filmów się pojawi. Być może niedługo uda nam się razem z Markiem zorganizować ciekawy eksperyment, bo Marek zaofiarował swoją pomoc, za co jestem mu ogromnie wdzięczny.
No i tak, to bywajcie zdrowo na ciele i duszy. Życzę Wam udanych wakacji i odpowiedniej pogody i w ogóle wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam serdecznie.